Witam Was! Teraz dojechała do nas ekskluzywna kołdra jeszcze z marki Treenes, która była również zamówiona z całym zestawem, czyli z jednym materacem, z drugim materacem. Teraz przyjechała kołdra. Jeszcze ma jedna kołdra przyjechać. Także będziemy sobie ją otwierać. Co to za kołdra? To nie jest jakaś zwykła kołdra. To jest kołdra bardzo, bardzo ekskluzywna, można powiedzieć, ponieważ to jest kołdra, która zawiera w sobie różnego rodzaju minerały. Tak to wygląda. Ale rozpakujmy ją sobie najpierw. Także to jest kołdra marki Treenes. Powiem Wam, że bardzo fajnie już czuć ją. Takie fajne uczucie, jest całkiem inne. Jak tutaj tego dotykamy. Naprawdę bardzo fajna. Ale zobaczymy, jak się będzie pod nią spało i później damy Wam znać. Żonka już wskoczyła wytestować sobie kołderkę, ale o tym opowiemy Wam już przy stole razem, jak zawsze.
Dobry. My wybraliśmy ten kołdrę.
Tak, jak widzieliście tą kołdrę przed chwileczką już, dlaczego akurat ta kołdra została przez nas wybrana, ponieważ jest to dosyć też ciekawa kołdra. To nie jest taka zwykła kołdra, jakby Wam się wydawało. To jest kołdra, która po prostu jak gdyby w swoich włóknach ma wtłoczone minerały do środka, czyli po prostu są tam, mam to prosto wytłumaczyć, kawałki, można powiedzieć, skał, kamieni i różnych innych rzeczy, które tam po prostu są do tego wprasowane jak gdyby podczas produkcji. Tylko to nie tak, że tam teraz takie kamienie w środku są, <laughs> tylko to jest wszystko jak pył po prostu zrobione i do tego to jest to wtłoczone. Kołdra ta, tutaj gdzieś badano nawet, trzech różnych lekarzy, z tego co doczytałem, badało i tutaj stwierdzono, że po prostu te minerały pomagają dotlenić nasz organizm, czyli podczas spania zwiększał się jak gdyby poziom tlenu tutaj w całym organizmie, przez co to wszystko dużo, dużo lepiej funkcjonowało.
Przez to poprawia się również dotlenienie całego organizmu, a co się na to przekłada, również nasze mięśnie lepiej pracują, nasz mózg lepiej pracuje, organizm się szybciej regeneruje. To po prostu rzeczy są wiadome. Ale kołdra ta ma jeszcze jedną taką fajną, ciekawą zaletę. Ona jak gdyby podczas spania potrafi absorbować też z nas i energię, która z nas wychodzi. Ona ją jak gdyby absorbuje do środka, a później z powrotem oddaje ją do organizmu. Ale oddaje ją troszeczkę inaczej, niż by nam się to wydawało, ponieważ ta energia potrafi jeszcze głębiej wpłynąć do naszego organizmu, przez co poprawia nam również kondycję naszych stawów i tak dalej, czyli jeżeli ktoś ma jakieś bóle mięśni na przykład, czy bóle stawów, to tutaj również może to przynosić ulgę. W różnych innych takich dolegliwościach dziwnych, to też wiadomo, jak cały i sen również jest taki bardziej regenerujący, a wiadomo, że im sen jest bardziej regenerujący, tym lepiej człowiek po prostu się naprawia w nocy, ponieważ sen jest po to, żeby się naprawiać. Dlatego sen jest taki ważny, żebyśmy dużo spali, znaczy dużo, <laughs> tyle ile potrzebujemy do organizmu, nie żeby teraz to ktoś wziął dosłownie i po prostu cały dzień z łóżka nie wyszedł, bo takie coś też może się zdarzyć i później powie, no bo szaman powiedział, żeby dużo spać, to ja teraz już wcale nie wychodzę z łóżka. <laughs> Także po prostu, żebyśmy się wysypiali porządnie, nie żebyśmy wstawali i tacy pół zaspani biegali, ponieważ wtedy brakuje nam niestety, ale tego snu. Również podczas spania pod tą kołdrą zwiększa się przepływ krwi tutaj w naszym organizmie, co już za tym idzie, jak to jest logiczne, że jeżeli gdzieś są jakieś uszkodzenia, czy bóle, czy sztywności mięśni, tam bardzo często jest tak zwany skurcz. I tutaj jak jest skurcz, to tam nic nie przepływa, tam limfa będzie stała, nic, po prostu skurcz to jest sztywność, nic nie działa. Jeżeli ta zwiększa się przepływ krwi, zwiększa się dotlenienie, to ten sknurcz, skurcz, to ten skurcz zaczyna puszczać po prostu. I wtedy lepiej to tam przepływa w środku i te wszystkie toksyny, które się tam nagromadziły, kwas mlekowy na przykład, jeżeli zbyt mocno ćwiczyliśmy, czy przepracowaliśmy się, zostaje to wszystko odprowadzone wtedy z tego mięśnia i ten mięsień po prostu zaczyna się regenerować, przestaje boleć. To samo tyczy się stawów, jeżeli nie ma dobrego ukrwienia na stawach, również będzie bolało. No i boleć musi <laughs> wtedy, także po prostu musi się zwiększyć to ukrwienie, także tutaj również pomaga nam spanie pod taką kołdrą, żeby to po prostu poprawić.
Również jako ciekawostka, te kołdry właśnie są również zadeklarowane przez F D A. No może nie jest to najlepszy przykład, <laughs> ale jednak są zadeklarowane jako wyrób medyczny i bardzo często są też stosowane w ekskluzywnych takich hotelach spa i tego typu rzeczach po prostu, ponieważ wykazano jednak, że jednak tam jakieś poprawy to przynosi, wszystkie, które tutaj przed chwilą omawiałem. Także nie jest to zwykła kołdra, tylko po prostu jest to wyrób medyczny. Jednym słowem podsumowując, po prostu szybciej się regenerujemy, mamy więcej siły, przez to, że nasze mięśnie są dotlenione, mamy mniej bólów mięśni, bólów stawów, wysypiamy się lepiej, czyli po prostu wstajemy rano rześcy, tacy naładowani już energią, szczęśliwi. Także przez to również mija nam cały dzień po prostu lepiej. A jakie są nasze doznania z spaniu tym?
To znaczy nasze doświadczenia?
Te nasze doświadczenia.
Ja nie chcę wstać w łóżko.
<laughs> Nie, powiem wam, naprawdę kołdra jest bardzo fajna, taka puszysta, przyjemna w dotyku. Naprawdę bardzo fajnie się tak w takim, jak gdyby w takim miśku śpimy po prostu. E, u góry będziecie mieli jeszcze kod rabatowy, ponieważ dostajecie też i tutaj zniżkę na tą kołdrę, ponieważ, a jak rozwiniecie sobie opis filmu, tam znajdziecie ich więcej, ponieważ macie i na materace zniżki, i na poduszkę z tej firmy zniżki. To wszystko są bardzo specjalne produkty i na stelaże, nawet i na łóżka. Także do wyboru, do koloru, to są bardzo takie ekskluzywne produkty, można powiedzieć, które naprawdę mają to w sobie, ponieważ zauważyliśmy ogromną różnicę śpiąc na tym. Taki mały jeden haczyk jest tutaj z tą kołdrą. Żeby uzyskać pełne właściwości tej kołdry, trzeba spać nago pod nią. <laughs> Ponieważ jeżeli będziemy mieli jakieś ubrania na sobie, no to wtedy to będzie troszeczkę już tam blokowało to wszystko. Można ją ubrać w jakąś cienką poszewkę bawełnianą, jakby ktoś już z góry pytał. Chociaż ja bym się skłaniał bardziej chyba do lnu, żeby po prostu użyć lnu. I jakby was interesowało, to wiem już, że na pewno są pościele lniane w sklepie Lniana Dolina. Tam również macie pierwszy komentarz, jak otworzycie, albo jak się zmieści w opisie, to wam zalinkuję do nich stronę jeszcze. To tam możecie sobie znaleźć też pościele lniane, bo ostatnio tam rozmawiałem z tą panią i mówili, że mają już pościele lniane. Także moi drodzy, taka ciekawostka, jeżeli chodzi o kołdrę. Czekamy jeszcze, bo jeszcze jedna kołdra ma przyjść do nas, ponieważ były dwa rodzaje kołdry. To jest ta pierwsza, która już jest, ale jest jeszcze druga kołdra. Jak na razie to była troszeczkę walka o tą kołdrę w nocy. <laughs> Co ja wziąłem na tą stronę, to żona na tą pociągła. <laughs>
Ale nie szkodzi.
Także było fajnie, ale my w sumie śpimy razem bardzo krótko, bo już my na zmiany działamy i jeden wstaje, drugi wychodzi, także jak tam godzinę żeśmy powalczyli o tą kołdrę, to już starczy, nie? <laughs> Ale za niedługo przyjdzie druga, będziemy się wymieniać w nocy. Dobra, ty masz tą, ja biorę tą.
To znaczy, on idzie spać najpierw i później ja. I kiedy...
Nie, najpierw ty chodzisz spać, bo ty idziesz wcześniej spać.
A tak, ale później zmieniamy to.
A, no dobra, to nie, to ja tak wcześniej nie idę spać, jak już.
A, młotek o drewno.
<laughs> No nie, ty, ty idziesz, ty idziesz z kurami spać. <laughs> Dobra, moi drodzy, także tyle na dziś. Pozdrawiam was. Trzymajcie się, hej.
Do następnego razu i dobro snu jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Pa!